Drodzy, w imieniu całej rodziny ojca Józefa, jego dwóch sióstr i brata, w imieniu całej pijarskiej rodziny zakonnej, w imieniu Stowarzyszenia Parafiada i w swoim, chciałbym podziękować Jego Eminencji księdzu prymasowi za przewodniczenie tej Eucharystii, księdzu biskupowi Marianowi Florczykowi i ojcu generałowi Pedro Aguado. Dziękuję ojcu prowincjałowi za wygłoszone Słowo Boże i wam wszystkim kapłanom z kraju i zagranicy za złożoną ofiarę mszy świętej w intencji ojca Józefa. Dziękuję wszystkim siostrom zakonnym, braciom, klerykom, wszystkim pocztom sztandarowym i wszystkim delegacjom za wieńce i kwiaty. Dziękuję służbie liturgicznej i wam wszystkim zebranym w tej świątyni, parafianom i gościom za wspólną modlitwę. Modlitwę, która trwa w tym sanktuarium od 10 kwietnia. Dziękuję wszystkim za wszelkie wyrazy współczucia i solidarności z rodziną ojca Józefa, z naszą rodziną zakonną, a zwłaszcza wspólnotą warszawską, gdzie ojciec Józef przez tyle lat pracował. Wszystkim jeszcze raz składam serdeczne Bóg zapłać. Młodzieży parafiadowej, która przybyła z różnych zakątków Polski, dzieciom i młodzieży szkolnej, ze szkół pijarskich, absolwentom, ich rodzicom. Serdeczne Bóg zapłać. Teraz po mszy świętej będzie modlitwa i po tej modlitwie przewiezienie ciała ojca Józefa do świątyni Opatrzności.
Karawan wraz w asyście ojca Jana i kleryków przewiezie ciało do Świątyni Opatrzności. O godzinie 14:45 będą podstawione autokary i te autokary czy busy, które przyjechały z delegacjami. Wszyscy przejedziemy do Świątyni Opatrzności, gdzie o godzinie 16 będzie Eucharystia razem z dwoma innymi kapłanami, którzy zginęli również w tej katastrofie, księdzem prałatem Królem, księdzem proboszczem Andrzejem Kwaśnikiem. Tam wspólnie będziemy się modlić i tam w Świątyni Opatrzności będzie pogrzeb. Najbliższą rodzinę ojca Józefa, kapłanów, po Eucharystii, po mszy świętej zapraszam do domu zakonnego na poczęstunek, a wszystkie inne delegacje bardzo proszę, aby przeszły do tego namiotu, który jest przed kościołem i tam też będzie dla nich poczęstunek. Bóg zapłać.
Przed błogosławieństwem pozwólcie najmilsi, że dodam moje wspomnienie o świętej pamięci księdzu Józefie. Gdy przybyłem do Warszawy prawie 30 lat temu jako pasterz, to przecież tutaj były pustki, tylko wspomnienie objawień się Matki Najświętszej, a więc dotknięcie świętością tego miejsca. I stąd myśl o powstaniu sanktuarium i tej świątyni. Wtedy bardzo młodziutki kapłan, ksiądz Józef Joniec, przybywał i był bardzo czynny w odbudowie i rozbudowie i nadanie tytułu. Ile on tutaj poświęcił swojej ruchliwości, gorliwości, energii, a kiedy przychodził do mnie, zawsze był przygotowany, zawsze systematycznie ułożone papiery, wypisane bardzo czysto, dokładnie. Takie więc wspomnienie tego gorliwego kapłana, który dbał o to sanktuarium, ale nadto jeszcze o ten wymiar troski o młodzieży, o którym słyszeliśmy dzisiaj. No i czekamy następcy. Ojcowie Pijarzy ponieśli wielką ofiarę, ale ofiara rodzi zawsze dobro i ufamy, że ten posiew ojca Józefa będzie przynosił owoce tak pośród młodzieży, jak i pośród wiernych, którzy tutaj u Matki Bożej Wychowawczyni się gromadzą. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą wieki.
Pożegnajmy serdecznie naszego brata. Niech to ostatnie pożegnanie będzie wyrazem naszej miłości, ukoi nasz ból i umocni nadzieję. Kiedyś bowiem z miłością i radością spotkamy ponownie naszego brata tam, gdzie śmierć zostanie pokonana przez miłość Chrystusa, która wszystko zwycięża. Niech ta nadzieja przenika nasze skupienie i naszą modlitwę.
Przybądźcie z nieba na głos naszych modlitw. Mieszkańcy chwały wszyscy święci Boży. Z obłoków jasnych zejdźcie aniołowie, rzeszą zbawiony wieście na spotkanie. Anielski orszak niech pod duszę przyjmie, poniesie z ziemi ku wyżynom nieba. A pieśń nagrody niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego. Niech cięższy Chrystus uwielbiony, Ojca Ciebie do Królestwa świata. Niech nas spotkanie w progach Ojca domu, do Ciebie wyjdzie litości.